Cześć, czy słyszeliście, że dzisiaj w Juszkowie wylądował niezidentyfikowany obiekt?
Nie.
Nie?
Nie.
Bo wylądował. Jak pan może się do tego odnieść? Myśli pan, że to U F O?
Nie wiem, bo jeszcze dopiero ga gazetę kupiłem, jeszcze nie wiem nic.
Nie, nie słyszałam.
Nie, nic nie dziękujemy, nie wiemy, nie znamy.
Ja nie jestem stąd, także nie mam pojęcia, nie wiem, nie wiem.
U F O?
Przez okno widziałam.
To są bardzo mili przyjaciele.
Nie, przytulanki ja sobie.
Nie, nie słyszałem nic. Ja nie wierzę w te cuda, panie.
Nie. Czy słyszały panie może o tym, że dzisiaj rano w Juszkowie wylądował jakiś niezidentyfikowany obiekt?
Nie, nie, nie.
Nie, nie słyszałem. Czy ja wyglądam na takiego, który by wierzył w U F O? Wie pani, tak sceptycznie podchodzę do tego.
Nie.
Słyszałyście?
Nie.
A myślicie, że to może być U F O?
No.
Tak? Wierzysz w U F O?
Tak.
A boisz się?
Nie.
Myślisz, że nie można zrobić krzywdy?
Nie no, w sumie mogą.
Tak? A oglądałyście jakieś może materiały o U F O na Discovery albo gdzieś?
Tak.
I to są raczej przyjaźni czy groźni?
No bardziej tacy niewiadomi.
Okej, nie ma się czego bać.
Nie.
Okej, dzięki.
Proszę panią, wie pani co, ja bardzo lubię U F O, uwielbiam wręcz. Juszkowo jest bardzo, bardzo solidną miejscowością, gdzie się dużo buduje i to dużo fajnego rzeczy, fajnych rzeczy, nowych domów. I niech te zbóje z kosmosu zobaczą, jak u nas się robi coraz lepiej. Dlaczego? Jeżeli ja jestem w porządku, dlaczego mają mnie na przykład mordować? Porwać? Wie pani co? Jakbyśmy spisali jakąś umowę z nimi, to bym chętnie z nimi poleciał.
Nie, w ogóle nie wierzę w takie rzeczy, tak szczerze mówiąc.
Ani tata, ani ja.
Chyba nie. Ja myślę, jeszcze nie słyszałem. No, były, były gadki, ale...
Nie mam pojęcia, ale nie wierzę w to.
Nie, to nie jest U F O.
Ja myślę, że się musimy obawiać naszej nacji, a nie U F O, absolutnie.
Nie, nie słyszałem, ja dopiero od niedawna w pracy jestem, dopiero co przyszedłem tam.
Myślimy, że to może być ściema.